Siema, witam w pierwszym odcinku z tier listy. Dzisiaj sobie pooceniamy różne części FNAFa. Od 1 do Security Breach. Niektóre mogłem zapomnieć, na przykład zapomniałem Ultimate Custom Night. Więc sobie zaczniemy może od jedynki. Ogółem jedynka nie jest zbyt zła, ale na S nie zasługuje, nie? Ale przypomnijmy sobie wszystkie easter eggi i wszystkie rzeczy. Ogółem w FNAF 1 bardzo mi się spodobał Golden Freddy. Ale mi się nie podobał ten boniacz, co mi ten wlatywał prosto od razu. Więc nie wiem. Dobra, damy na B. Dobra, damy na B tier. I FNAF 2. No i nie trzeba nawet myśleć. S tier. No i FNAF 3. Byłbym go dać na B albo na A. Albo na C. Nie wiem. A przypomnijmy sobie też, jak w FNAF 1 wszystkie minigierki i takie tam easter eggi. Bardzo mi się podobało te wszystkie minigierki, co czasami nam skipowały noce. Więc... Ale mnie wkurzał ten Springtrap, co wchodził w wentach i nie wiedziało się, gdzie on jest, jak on już stał przy tych drzwiach, tam gdzie, znaczy tam gdzie przy wejściu do biura, to się już nic nie dało się robić. Więc sobie damy na A tier, na pewno lepsza dla mnie niż jedynka. No i czwórka. Zajebista gra, ale bardzo straszna. Więc dam ją na pewno nie na S, na pewno nie na C, na pewno nie na D, więc na B. Dla mnie jest jak FNAF 1. I FNAF Sister Location. Dla mnie jest bardzo fajna ta gra. Kiedyś grałem, ale już nie gram, bo nie mam gdzie w to zagrać i kiedy. Więc dam to na A tier, bo mi się podobało, jak były takie ala ściana taka i tam były dziury i tam trzeba było chwytać jakieś tam mini, takie dzieci od chyba Circus Baby, nie wiem, nie pamiętam już. I FNAF Pizzeria Simulator też fajna, ale nie wiem, nie wiem. Ja w tym lubiłem, że tam był Scraptrap i te wszystkie Molten animatroniki i Scrap.
Tam ogółem w tych FFPS, czyli w Simulatora, Freddy Fazbear Pizza Simulator. Nie wiem, co o tym powiedzieć. Mi się ino podobało to Mr. Hippo tam, co tam cały czas gadał blablabla, nie? Nie wiem, czy dać na C, czy na B. Nie jest to najlepsza gra, ale też nie jest najgorsza, nie? Dobra, dam na C. I FNAF Security Breach. Nie jest on dla mnie jakoś dobry. Dobra, dam go na C tier. I to już jest koniec odcinka. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Nara.